W dniu dzisiejszym Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, jak i Powiat Sanocki promuje rodzicielstwo zastępcze wraz z Fundacją Wielkie Serce dla Dzieci oraz ościennymi PCPR-ami, PCPR-em w Brzozowie oraz PCPR-em w Lesku świętujemy Dzień Rodzicielstwa Zastępczego. Na terenie powiatu sanockiego funkcjonuje około 60 rodzin zastępczych, około 20 rodzin zastępczych niezawodowych, 40 rodzin zastępczych spokrewnionych oraz 4 rodziny zastępcze zawodowe. Biorąc pod uwagę, że zapotrzebowanie na opiekę w rodzinach zastępczych wzrasta, chcemy promować rodzicielstwo zastępcze, chcemy zaakcentować, że rodzicielstwo zastępcze jest potrzebne oraz chcemy właśnie zwrócić uwagę na misję rodzicielstwa zastępczego oraz na ten wkład rodziców zastępczych właśnie w opiekę i wychowanie nad dziećmi pozbawionymi opieki.
Co się stało, że zostaliście Państwo rodziną zastępczą? Pan czy pani? Pan.
Po prostu stać nas było na to, żeby podjąć taką kiedyś decyzję i tak to już leci.
Ile to lat temu było?
O, stara bajka, 9 lat już.
No to nie taka wcale stara. Czy to było tak, że to był poryw serca, czy bardziej taki, nie wiem, rozsądek też przez to przemawiał, przez taką decyzję?
Tak, to jest w połowie. W połowie.
Konrad, tylko dwa mikrofony są?
I odruch serca i przemyślana trochę decyzja.
Świetnie, ale zawsze jest taki motor napędowy.
Kolejne gdzie są?
I jestem ciekawa, czy to bardziej pani skłaniała się do tego, żeby rodziną zastępczą zostać, czy bardziej pan?
Ja, ale mąż się zgodził.
Czyli pani mówiła, Włodziu, Włodziu.
Tak.
Jak to było, niech pani opowie.
Mąż myślał, że to bardzo długo będzie trwało, a to naprawdę szybko. Jak żeśmy się zgłosili do ośrodka, to szkolenie i zaraz dostaliśmy dziecko w lutym pierwsze. Potem już poszło samo.
Wspaniale, drodzy Państwo, jak to jest? Dzieci trochę jest, jak na co dzień życie wygląda? Tak jak pewnie w rodzinie, gdzie jest sporo dzieci.
Tak, czasami szalenie.
Oczywiście i to jest piękne pewnie.
Tak.
Tu pani wspomniała o bardzo ważnej kwestii, o takich formalnościach, o tych sprawach urzędowych. Ja myślę, że wiele osób jest przerażonych, ile to będzie trwało i w ogóle, że trudno przez to przejść. To jak to było?
Myśmy chyba napisałam list w październiku, a już zaraz w listopadzie mieliśmy kurs i już w grudniu, bo byliśmy już po kursie, a w lutym już przyszło pierwsze dziecko.
Adam pierwszy. Adam, czyli? Adam. Adam coś powie, czy nie? Słuchajcie, nie ma przymusu. Nie ma przymusu. A ktoś chce coś powiedzieć, czuje taką potrzebę, że widzi mikrofon? Nie? I popatrzcie Państwo, jaką ja mam trudną robotę. Ja z mikrofonem do kogoś. Proszę. Tacy skromni, ale wiecie, nie, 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 ja nie, może koleżanka albo kolega, nie? Czyli może brat albo może siostra.
Co ja mam powiedzieć? Proszę pytać, ja odpowiem.
No, uf, uf, uf. No to proszę opowiedzieć, rodzina zastępcza, gdyby komuś miał pan wytłumaczyć, co to w ogóle znaczy?
Z perspektywy mojej, czyli syna, to jak to, co to znaczy? No, rodzice podejmują pewien trud, pojawia się więcej członków rodziny, no i fajna sprawa. Im nas więcej, tym weselej.
A, proszę Państwa, czy to nie jest piękna definicja? Brawa tutaj prosimy, duże, duże, ale nie takie o. Nie takie o. Super, bardzo dziękuję. Lizak jest, to jest też najważniejsze. Proszę Państwa, cały czas słyszymy, że brakuje rodzin zastępczych. Jak Państwo myślicie? Może Pan teraz, z czego to się może brać? Ludzie są przerażeni czym? Jak Pan myśli?
Tutaj po prostu chodzi o pewną odwagę, żeby podjąć taką decyzję i naprawdę nie ma czego się bać, bo przychodzą takie chwile, w których dzieci swoim uśmiechem wszystko rekompensują. Przytulają się i te duże bawią mniejsze. Naprawdę to jest wspaniałe są te chwile.
Brawa, proszę Państwa, dla tej przecudownej rodziny. Państwo Katarzyna i Włodzimierz Milaszowie z dziećmi. Brawa, dziękujemy, dziękujemy.
Dzisiejszą uroczystość, dzisiejsze święto przygotowaliśmy przede wszystkim dla rodzin zastępczych oraz dla podopiecznych rodzin zastępczych. Dzieci mają okazję skorzystać z różnorakich atrakcji, które przygotowaliśmy, różnorakie trampoliny, poczęstunki, malowanie twarzy. Natomiast rodziców zastępczych zapraszamy na poczęstunek właśnie w takim gronie rodzin zastępczych, żeby wymieniać te różnorakie swoje doświadczenia, swoje po prostu praktyki, w cudzysłowie takie wychowywaniu podopiecznych dzieci, prawda?
Dziewczę się zlękło, młodzi się śmieją, że idą czułenka, nitkę nadzieją. Dziewczę się zlękło, młodzi się śmieją, że idą czułenka, nitkę nadzieją. Wędrowali szczercy przez korczyński las, napotkali dziewczę, poszło samo pas. Dziewczę się zlękło, młodzi się śmieją, że idą czułenka, nitkę nadzieją. Dziewczę się zlękło, młodzi się śmieją, że idą czułenka, nitkę nadzieją.